Jesteśmy w centrum Warszawy przy ulicy Hożej. To bardzo ważne miejsce w biograficznej mitologii Witkacego, gdyż właśnie tutaj ten wybitny artysta przyszedł na świat. Tutaj stała kamienica, w której mieszkał Stanisław Witkiewicz, ojciec, wraz z żoną Marią i w której na świat w lutym tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku przyszedł Stanisław Ignacy Witkiewicz. Stanisław Witkiewicz był oczywiście malarzem, teoretykiem, pisarzem, który współtworzył bohemę artystyczną w Warszawie w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku i w tym kręgu właśnie dojrzewał młody Staś. Dalszy rozwój talentu małego Stasia odbywał się już w atmosferze Zakopanego, gdzie Witkiewiczowie osiedli na stałe w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Jesteśmy w kolejce na Gubałówkę, miejsce szalenie popularne, które oferuje piękny widok na panoramę Tatr i to miejsce może się wydawać zupełnie niezwiązane z Witkacym. Tymczasem pięcioletni Witkacy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku podczas jednej z pierwszych pewnie wycieczek wraz z ojcem właśnie na Gubałówkę stworzył pierwsze znane dzieło plastyczne, niewielką akwarelę podrysowaną ołówkiem przedstawiający widok na Osobitę. Jest to pierwszy znany pejzaż tatrzański Witkacego, a właśnie malarstwu tatrzańskiemu, krajobrazowemu Witkacy będzie poświęcony aż do lat poprzedzających pierwszą wojnę światową. Stanisław Witkiewicz oprócz osób takich jak Tytus Chałubiński czy Walery Eliasz Radzikowski odegrał niezwykłą rolę w dziejach Zakopanego i Podhala. To on był promotorem tego miejsca, promował jego niezwykłą przyrodę, naturalny krajobraz, ale także kulturę. Stanisław Witkiewicz, mimo że postrzegał się całe życie jako malarz, był też ważnym, cenionym literatem. W swojej twórczości literackiej opiewał piękno i przyrodę Tatr, między innymi w słynnej powieści Na Przełęczy. Z drugiej też strony, i z tego chyba jest znany dzisiaj najbardziej, był również samorodnym architektem, projektantem. Projektuje takie budynki jak Willa Oksza, Willa Koliba, Willa pod Jedlami oraz kaplica na Jaszczurówce, które stanowią uosobienie jego stylu architektonicznego. Jesteśmy na Kozińcu w Zakopanem, gdzie za mną możecie zobaczyć jedną z najważniejszych realizacji architektonicznych Stanisława Witkiewicza. Jego styl zakopiański, którego używał głównie w willach budowanych dla przybyszów do Zakopanego, zrobił tu, w Zakopanem na Podhalu, ogromną furorę, ale stał się też towarem eksportowym Polski. Model willi pod Jedlami został zaprezentowany na wystawie światowej w Paryżu w tysiąc dziewięćsetnym roku.
Witkacy postrzegał Zakopane jako miejscowość demoniczną, w której powietrzu unosi się zakopianina, a więc narkotyk, który hipnotyzuje wszystkich przybyszów do Zakopanego. W demonicznym micie Zakopanego objawia się wrodzony pesymizm Witkacego, który w jego przypadku spowodowany był doświadczeniem tragicznych dziejowych wydarzeń, takich jak rewolucja i wojna, ale też wydarzeniami związanymi z jego życiem osobistym. Takim bardzo istotnym wydarzeniem była samobójcza śmierć Jadwigi Janczewskiej w lutym tysiąc dziewięćset czternastego roku, jego narzeczonej, która wówczas była w ciąży. Witkacy właśnie powodowany winą i targany samobójczymi wizjami po śmierci Janczewskiej wyjechał wraz z Bronisławem Malinowskim do Australii. Jeszcze przed pierwszą wojną w twórczości malarskiej Witkacego pojawiają się pierwsze autorskie propozycje artystyczne. W tym czasie, przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem, Witkacy wykonuje rysunki węglowe o fantastycznej tematyce, nazywane potworami. Artysta uważał, że sztuka w tamtej dobie nie powinna już więcej odtwarzać rzeczywistości. Powinna się skupić na formie, a więc na abstrakcyjnych jakościach, takich jak plama, jak barwa, jak rytm, jeżeli chodzi o malarstwo oczywiście. I sztuka powinna dążyć do wytworzenia u widza właśnie swoją niezwykłością formy uczucia metafizycznego. Po pierwszej wojnie światowej góry wcale nie znikają tak łatwo z twórczości Witkacego. W okresie formistycznym, kiedy tworzy fantastyczne kompozycje, wiele z jego dziwnych, wyimaginowanych scen przedstawia konkretne szczyty tatrzańskie, a także w okresie twórczości firmy portretowej wiele wizerunków ludzkich zostaje przedstawionych na tle górskich, fantastycznych szczytów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku żeni się z Jadwigą z Unrugów, e, wnuczką Juliusza Kossaka i siostrzenicą Wojciecha Kossaka, e, co powoduje to, że musi zarabiać. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok przynosi e, kryzys finansowy. E, Wiemy ze źródeł archiwalnych, że jego matka Maria Witkiewiczowa, aby utrzymać rodzinę, musiała zapożyczać się u służby i ewidentnie wtedy Witkacy podejmuje decyzję o tym, żeby zerwać ze swoją twórczością awangardową i zacząć komercyjnie zarabiać na sztuce.
Powstaje wówczas pomysł stworzenia jednoosobowej firmy portretowej Stanisław Ignacy Witkiewicz. Witkacy publikuje jej regulamin, firma zaczyna działać od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku i w ramach tej firmy, która funkcjonuje między ulicą Bracką w Warszawie a pensjonatami matki Witkacego w Zakopanem, Witkacy maluje portrety. Dziesiątki, setki, tysiące portretów. Wiemy przynajmniej o pięciu tysiącach obrazów pastelowych, które stworzył, które no, w niezwykły sposób portretują galerię intelektualistów, osób niezwykle ważnych w panoramie społeczno-obyczajowej dwudziestolecia międzywojennego. W regulaminie firmy portretowej Witkacy wyszczególnił pięć typów portretów: A, B, C, D i E. Typ A to typ najdroższy, najbardziej realistyczny, fotograficzny wręcz, najbardziej wystawny. Portrety w typie C powstają zaś w sposób nieodpłatny, głównie podczas spotkań towarzyskich. Typ C oznacza czystą formę. Witkacy maluje te wizerunki głównie pod wpływem substancji psychoaktywnych, przede wszystkim alkoholu oraz narkotyków wyższego rzędu, pejotlu, kokainy. Wydaje się, że pod koniec życia, pod koniec lat trzydziestych Witkacy przeczuwał kolejną globalną katastrofę. Pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wyjechał z Zakopanego do Warszawy, skąd dalej uciekał na wschód ze swoją przyjaciółką Czesławą Oknińską. Po siedemnastego września, kiedy Związek Radziecki zaatakował Rzeczpospolitą, Witkacy postanowił popełnić samobójstwo. Witkacy umarł w Jeziorach na Polesiu i tam został pochowany. Wiedziano gdzie ze względu na relację Czesławy Oknińskiej i w osiemdziesiątym ósmym roku zdecydowano się dokonać ekshumacji szczątków Witkacego i sprowadzić je do Zakopanego. W tej dziwnej sytuacji objawia się cały groteskowy duch Witkacego, gdyż do Zakopanego sprowadzono szczątki nie mężczyzny, lecz kobiety. I do dzisiaj na Pęksowym Brzyzku istnieje jedynie symboliczny grób Witkacego.